Witam bardzo serdecznie, z tej strony Razor. Dzisiaj chciałem wam zaprezentować paczkę modyfikacji na Minecrafta w wersji 1.6.2. Tak, przygotowałem specjalnie tą modyfikację dla was. Od razu informuję, nie ma w niej Optifine'a. Dlaczego nie ma? Ponieważ nie wiem, czy źle wgrywałem, czy... No po prostu nie wiem, co jest nie tak. Po prostu nie szło mi, po prostu crashowało mi Minecrafta. A jeśli chcecie mieć Optifine'a u siebie, to musicie go wgrywać sami na własną odpowiedzialność. Ja nie chcę, żeby później było, że crashuje wam Minecrafta przeze mnie. Tak. Co za modyfikacje tutaj są? Mam tutaj małą taką ściągę. Już wam tutaj poczytam. ArmorStatus HUD. A, to będę wam prezentował od razu może. Oj. Armor. No, jakikolwiek tam. O, i w dolnym lewym rogu znajduje się ilość punktów tego pancerza, tego armora, czyli całej zbroi. Tylko wam zaraz pokażę, prawdopodobnie. Jest do niczego. Creeper nie, bo od razu mnie tutaj rozwali. Ale zombie, o zombie. A. O, widzicie właśnie jak też od budki. O, wszystko. Dobrze, lecimy dalej. Better Furnitures, czyli lepsze piece. O, tutaj dodatkowa kategoria. Są tutaj różne rodzaje pieców, które od wolnego do szybkiego, do bardzo cholernie szybkiego. Tutaj upgrade'y są różne, których nie będę wam pokazywał, to musicie sami sobie zobaczyć. Ja nie chcę tutaj za dużo zdradzać, tylko pokażę wam, że wszystko działa. Wezmę sobie ten Extreme. Oczywiście jest to napędzone normalnym węglem. Jakieś jedzonko. O, i mam tutaj oczywiście kilka silni, które możemy wykorzystać. Proszę, jak szybko idzie. Tak, no to tam jest coś takie ważne. Lecimy dalej. Rei's Minimap, które od razu widać w prawym górnym rogu. I jest bardzo ważna sprawa. Rei's Minimap włącza się klawiszem M. A, tak jak tutaj widzicie, właśnie się pokazało.
Klawiszem M się włącza menu Rei's Minimap, ale również, bo nie umiemy zmienić bindów, po kilku razach, o, drugi, o, za trzecim razem włączy się The Darkness Listened od pluginu Minions. Że po prostu musimy tutaj wysłuchać różnych melodii. Akurat teraz nie ma, bo jestem na kreatywnym i już raz zespawnowałem Minionsy. Oj, mam nawet tutaj chyba? Nie mam różdżki. Że po prostu, no, wiecie, co to są chyba Minionsy, chyba nie muszę wam ich przedstawiać, ale niech będzie. No i <laughs> tak, i może coś zjem, bo mnie zabije to prawdopodobnie. Aż tutaj kurczak był. Aha. Aha, mam 18, dobra. Coś zjem, bo to należy pamiętać, że przy używaniu minionsów zabiera nam jedzenie. Aha, dobra. Nie mogę, bo już ich złożyłem, a różdżkę wyrzuciłem w trybie kreatywnym. No trudno, to musicie uwierzyć mi na słowo, że to działa. Dobra, no to lecimy dalej. Status Effect HUD, czyli pokazuje na przykład, jeżeli jesteśmy zatruci. <clears throat> O, jest bardzo ciekawa modyfikacja, tylko nie pamiętam, jak się ona nazywała, bo tutaj wgrałem, że po prostu mam napisane, co ona daje. I oczywiście, jeśli słyszycie to w tle, nie jestem co do tego pewny. Otrzymy wiatru i tak dalej. Jest tutaj również modyfikacja, znaczy się nie aplikacja. Matmos Classed NDP, która dodaje po prostu odgłosu tego. Odgłosy w różnych częściach, miejscach i tak dalej. I dobra, no to game. A jeszcze jedną miksturkę, żeby nie było. O, i w prawym rogu widać speed. Ile będzie trwał, żebyśmy nie musieli ciągle patrzeć na E pod ekwipunek. Miksturka widzenia w ciemności. Tak więc świetne, te obie modyfikacje bez siebie to by nie mogły po prostu istnieć. Następny jest Backpacks Mod. Dobrze, no to backpack to chyba każdy wie. Tak. Jeśli co, od razu informuję. Nie bierzcie tego w kreatywnym. Normalnie to możecie, oczywiście, skraftować to, ale nie bierzcie tego w kreatywnym. Możecie to postawić w kreatywnym, ale jak to klikniecie, to skraszuje wam Minecrafta po prostu. To jest jako upgrade, a otwiera się jak skrzynka, nie powinno. Jakieś tutaj plecaczki. Workbench, ok. Crafting. Ma coś tutaj do skraftowania?
O. No i tak sobie to wygląda. Oczywiście można tutaj sobie schować. Aha. Zobaczymy. I jest. Dobra, no to... Oj. Dalej co tutaj mam, już patrzę. Battle Towers. Tak, o. Akurat tutaj idealnie się zespawniłem. Tam dalej też widać kolejną. Battle Towers. Wszystko oczywiście działa. Cześć zombie. Oj. Siemka. Lecimy dalej. No to jest API, żeby mogły działać inne modyfikacje. Damage Indicator Mod. To przed chwilą też widzieliście, jak uderzyłem tego zombiaka, ale może jeszcze raz pokażę. Mam nadzieję, że nagrywa z mikrofonem. Tak, nagrywa z włączonym <laughs> mikrofonem. O, Spider. A, i dopasował się ten Damage Indicator do innych modów, bo wyświetla na przykład wyświetla tam Minions, no akurat pokazuje grafikę dobrze, a napis to źle, ale da się przeżyć. Konie to oczywiście na 1.6.2 tutaj jest, tak jak widzieliście tam. <laughs> A tam jest. O, słyszycie właśnie wiatr. Następny jest to diamondmeter. Diamond. O. No po prostu pokazywałem, że jest, że nie będę tego używał teraz. Dungeon Pack Mat. No tam <laughs> do cave'ów nie chce mi się. Nie, że nie chce mi się, ale nie będę teraz chodził. Musicie sami zejść. Tak, co jeszcze tutaj mamy? Matmos to mówiłem, Minions mówiłem. Modular Chests Mod. To nie wiem, czemu się to tutaj pewnie od jakiegoś moda. Modular Chest. Aha, chest. Chest. I właśnie taka skrzynka to jest. To oczywiście wszystko się craftuje normalnie. Okej. Tutaj pokażę może modular chest. A, tutaj już wziąłem. Czasami się pomylę. <laughs> Musicie mi czasami to wybaczyć. Jakoś się używalnie, bo tam właśnie jaka nie chcę mi się teraz. Nie, że nie chcę, tylko po prostu nie mogę tego teraz szukać. Jest tutaj oczywiście Player API, Rancraft Penguin. Tutaj, a tam jest, może będzie jakiś pingwin. A, tutaj u góry też od innego moda, którego również wam nie będę zdradzał. Ale chyba wiadomo, tam kto się zna na modach, to wie. Teraz lecimy zobaczyć, czy będzie widać pingwiny, chociaż mogę tak zespawnić prędzej. O, Little Penguin.
O. Little Blue Penguin. I nawet tutaj dobrze odczytuję, dobrze. Damage Indicator. Po prostu mówię, z minionsami źle odczytuję. Tam jakieś podkreślniki daję czasami czy coś. Następne. Kolejna API. SCM Moves True Gems. Już tutaj wam pokazuję. To jest specjalne. O. Tutaj różne przedmioty. Tutaj po prostu z rud to się wykopuje. Nie wiem, czy... Chyba znajdę tutaj gdzieś. O. Ruby Ore. Sapphire Ore. Tak wyglądają rudy, które dodaję. I safir pochodzi od tego. Czerwony to od tego, ale tutaj teraz nie wezmę czerwonego, tylko ten niebieski chciałem wam pokazać. Co tutaj jeszcze mam? Mamy The Camping Mod. Dobrze, jestem na Creative. O. Oczywiście nie wiem, czy wiecie, w 1.6, od 1.6. Chyba od 1.6, a może wcześniej. Battle Tower również robią się w takiej wersji, tylko nie wiem, czemu do końca się nie zrobiła taka większa. Może tak miało być chyba. No, dobra, tutaj chciałem wam to pokazać. A, The Camping Mod, już tutaj pokazuję. Camping Stuff. No to ogólnie, że to w ogóle jest. Tutaj pokażę. A hoteliany zawsze zahaczę. Ojdź. <laughs> Tak, oczywiście to za mało po prostu pamięci. Tak, a tutaj macie moje zmagania z modyfikacjami, które po prostu musiałem ciągle naprawiać, bo coś się psuło. Ale to moje wina, bo zostawiłem tylko pół mega. Dobrze, tak więc jesteśmy z powrotem. Za tą przerwę obwiniam swój RAM. Jak widzicie, przydzieliłem mu tylko pół giga, powinienem więcej. Ale tam. O. A, bo nie pokazałem. Tutaj trzeba dać po prostu jedzonko, a na pewno ogarniacie, co chodzi tutaj pewnie bardziej ode mnie. Camping bag, takie coś jak to? Jak backpacks. Kolejna modyfikacja to. Treecapitator mod. Bierzemy siekierkę.
A jakby co, nie martwcie się tym damage indicatorem. Wgrałem tą najnowszą. A coś tam nadal chrzani, nie wiem czemu. Pisało, że to jest najnowsza, ale nie wiem, nie znam się aż tak. Czy tam twórca coś się zepsuł, czy coś. O. I proszę nie co za ten Tiber, że tylko drzewo spada, spada wszystko, liście i w ogóle. A tutaj chcę przejść, żebyście słyszeli odgłosy. Oj, <laughs> zapomniałem, że game moda nie mam. O. No i tak patrzę na listę. No to wszystko będzie w takim razie. O Jezu, gdzie ja byłem wtedy? Nie, skąd ja przyszedłem? Ja nie mogę i teraz.